Witam was serdecznie na kanale Horror Story, ja jestem Harry i gramy w, e, w The Town of Light. No i nie gadajcie, że znowu musimy to od nowa wszystko robić.
March twelfth, nineteen thirty-eight.
Więc dobra, to jakoś to przymknąć, no nie, niestety nie idzie, więc...
Renee T., sixteen years old. Menstruation at age twelve. Housewife. Father unknown. Mother a seamstress. Admitted in observation yesterday morning from Pontedera, accompanied by a police officer authorized by the examining magistrate of the Court of Pisa to be admitted for a psychiatric evaluation, which I have carried out. Medical certificate. Mental illness preceded by warning signs. Has suffered from depression for a year, believing she had tuberculosis. Food deprivation.
No.
We can't read this document. It is forbidden. We mustn't.
Okej, czekajcie.
If they find out, there will be trouble.
Yy, I tell A to? Okej, coś tutaj chyba pykło.
Have you ever wondered who you are?
Kolejne pytania?
Yes, of course you've wondered.
Aj. Nie wiem, czy to dobre, czy źle.
I never had children, I don't think. Let's read it. I must understand. I must remember.
Go on.
She is frightened, hears noises and ghosts, presents serious signs of anxiety psychosis, suffers from hallucinations.
To co mamy dalej?
She is anxious, confused, her expression is distressed, a questioning look as if terrified, disoriented. She feels confused, hears voices shouting in her head. She doesn't understand things properly. She has been feeling unwell for two or three months. When questioned, she replies, My mother wants to hurt me. I am always scared of her. She chases me. Why are you here? I argued with my mother and was so upset that I felt like my head was spinning. There was a woman there who wanted to force me into a life of prostitution. They wanted to condemn me to be burned at the stake. Children whispered, called my name.
Dobra.
March sixteenth. She couldn't sleep last night. They wanted to condemn her to be burned at the stake. April fourth. Transferred to the calm ward, still under my supervision. Yes, that's true. The ward where Amara was. Yes, the stake. The children wanted to burn Renee.
Dobra.
She had to pay for what she'd done, like witches at the stake.
Okej, was it? Okej, nie wiem, czy to dobrze robię, czy dobrze odpowiedzi daję.
So many things frightened me. The system that I lived in was built on fear and light. There was no mercy or understanding in the town of light.
I?
Oj. Nie wyszło, dobra, słuchamy dalej.
April twenty-first. She's more awake this morning and is responding to questions, complains of headaches. She became agitated when she found out her mother was there. She says that one day, many years earlier, she was with a friend of hers and met a man who made her get into a car and took her for a ride. He made her smoke cigarettes and drink liquor, and the man showed her certain things. He tried to hurt her and made her go crazy. She says he promised to marry her and made her swear to keep what had happened a secret. These facts were essentially confirmed by her mother. After that, she became arrogant, impatient, and hostile towards her family, especially her mother. She started taking off her clothes in public. Her moods would swing from laughter to tears. She rants. She pleasures herself. I can't remember these things, only the guilt, the stake.
Dobra.
I know I deserved to pay for that guilt. I knew it even then.
Okej. A to? Okej, dobra.
She was uncooperative during the examination. She didn't want to be stripped, and her body remained rigid. Voluntary attention almost totally absent. Probable hallucinations.
Mhm, okej.
April twenty-fifth. Confused ideas, unable to maintain a spontaneous conversation. Reflexes all normal. Reactive pupils.
Dobrze.
Let's find Amara, and we'll find the full medical records.
Medical records, okej, go, go. Okej, tutaj co mamy? To już mamy... E, zobaczyliśmy w poprzednim odcinku, więc e, trochę Lipton. Tutaj nic ciekawego nie było. H.
The grounds at the back of the hospital, and then down to the kitchens.
A musimy zejść na dół do kuchni, tak? E, dobrze. E, tutaj nie ma kitchen. E, no nie ma. Musimy zejść w dół, moi drodzy. Zobaczymy, gdzie tam jest kuchnia. E, I tutaj. E, kitchen. Tutaj jest kitchen. White stage. Trans observation water. Grounds Park. Gdzie jest kitchen, moi drodzy? Administration jeden. Visitation e, waiting room trzy. cztery stairs, ok. Dobrze, konferencja.
Visitation Toilet. Tranquil Ward. Observation Ward. Refectory, refectory, toilets. Toilets Nursery Room. Grounds Park. Czekajcie, gdzie? Gdzieś tu była kuchnia chyba, nie? Czy nie? Bo musimy iść do kuchni gdzieś. To jest łazienka, tu też łazienka. Ej!
This is the road we used to take.
Okej, wyszliśmy na... A!
If it weren't for her. In the grounds on that bench in spring, so many days. It was an escape, watching nature around us as she talked and smiled. And then there were the kitchens. Sometimes we stole food and ran back to the bench to eat it in secret, and we laughed. She did things to me. Sometimes she touched me. In the shower, I felt her body against mine for the first time.
Mhm.
It was a shiver that warmed my soul. Eyes closed, the light slipped away.
O, bo... Okej, dobra, tam gdzie chyba jest kuchnia, czy mi się wydaje. Sprawdźmy jeszcze tutaj.
She wasn't in the system.
No tutaj, no oczywiście...
He wouldn't let her in. That's it.
Skończyli...
She must be the key, the key to my memories, to the reasons why.
Dobra, chapter six. To to już mogę mówić, czy tutaj jeszcze coś będziesz mówić? Tutaj chyba już nic nie ma takiego ciekawego, żeby, moi drodzy, pozwiedzać. Eee, tutaj chyba musimy iść tam do tej... To jest jakaś dobudówka, czy co? Możliwe... Aha, bo oni tutaj siedzieli, dobra, jakiś czas. To jest to miejsce, moi drodzy, to kamienne siedzi- siedzisko. Dobra, kwiatki, wszystko. Eee, a tutaj możemy wejść. Ale tu zaraz, ja bym...
Nature helped me to forget, to escape from the system.
Ja bym chciał jeszcze tutaj sprawdzić, co tutaj jest, ale chyba tutaj też mogę coś powspinać się.
The scent of spring.
Ale...
The land of light was far away, and we spent the days chatting on the stone benches.
Okej. Dobrze, gdzie my w ogóle idziemy, ty? Aha, dobra. Okej.
Dobra, tu coś mamy. Jakieś ten. Okej, cztery z ośmiu. Więc J. Tutaj mamy nowe to. E, the park, back. Tutaj mamy znowu to nowe. Ok, tutaj mamy jakieś memories. E, I tutaj mamy next, takie rzeczy, dobra. I tu mamy to. E, więc tutaj coś mamy. Zobaczymy, taka szklarnia chyba, nie? E, będzie szło tam wejść. Proszę mi tutaj się nie trząść. Czekajcie, tutaj pierw zobaczymy, tam potem pójdziemy. Ja w ogóle nie wiem. O, jakieś flashbacki, moi drodzy. Tutaj chyba nic nie ma takiego ciekawego. Ale... Kurde, no ciekawi mnie, co by tam było. Wiecie, e, tutaj coś mamy otwarte. Okej. Bo ja nie wiem, jak daleko tutaj mogę zajść. A tutaj już jest zamknięte, dobra. Więc... Tutaj jest e, otwarte. Ja bym chciał jeszcze tam pooglądać. Bo wiem, że tam idzie wejść, więc tam jeszcze pooglądamy i się potem e, tutaj wrócimy najwyżej. Bo ja nie lubię, jak tutaj w tych horrorkach, thrillerach jest takie rozległe te, bo potem nie wiadomo, gdzie iść. A chciałbym jeszcze tutaj posprawdzać co nieco. E, co tutaj może się wydarzyć. Może tam coś będzie ciekawego. Może nie, zobaczymy. No warto tutaj iść i zobaczyć, jak to tutaj by było. No tutaj niby możemy wejść, ale pójdziemy z tamtej strony. Tam, gdzie my zaczęliśmy. Tutaj. E, Okej, tutaj skręcamy na prawo i... Jakieś drzwi, a nie, zakratowane, dobra. E, tutaj chodźmy, tutaj chyba nic nie ma, to była jakaś budowa w ogóle. E, moi drodzy, tutaj coś idzie przejść. E, tutaj raczej nie. A tu? Ale tu idzie, okej. Więc zobaczmy, co tutaj będzie. Może coś ciekawego. Okej, gdzie my tutaj idzie w ogóle? Co można tutaj? Nie wiem, bo tutaj... Yy, sprawdzałem u kaftana, to on pierw tutaj szedł. Aha. I nic. A, nie mogę, dobra. Więc tutaj chyba też nic takiego mm, ciekawego. Aha, o, czekajcie, czekajcie, a tutaj tak.
Okej, tak już możemy. A, po prostu taka wycieczka tutaj po rusztowaniach cegły. Też się przypomniał Kevin sam w domu, znaczy sam w Nowym Jorku, jak on tak tutaj e, latał po dachu i zrzucał te wszystkie te cegiełki. Okej. A więc taki spacerek po prostu tam był, aha. No, trochę bez sensu, no ale no cóż. To ja nie oceniam, to nie ja projektowałem tą grę. No ale cóż, lecimy dalej. Niestety się musimy wrócić. No, czyli nic specjalnego tam nie było. Moi drodzy. Yy, e, trochę straciliśmy czasu, mogłem tam iść od razu, no ale no ja... Ja jestem oczywiście zawsze mądrzejszy i pójdę tam, gdzie nie ma. E, tutaj by byliśmy, przechodziliśmy. Więc możemy przejść dalej. Tam nic nie było, tylko się upewnię jeszcze, czy zamknięte. E, ogólne. Tak, są, jest płot. Więc lecimy tutaj w ogóle. To jest chyba dalsza część tego budynku w ogóle, ale on jest ogromny tutaj. I tutaj jest już ta cała kuchnia, moi drodzy. E, którą możemy zwiedzić. Ale też ogromna, ale kocioły, ty!
Come on, come on, let's look everywhere. She must be here, I'm certain.
Aha. Musimy się dokładnie rozejrzeć, bo to, coś tu może być.
Let's look for Amara in the kitchens, in the basement of the building, behind the greenhouse.
A, tu zamknięte. E, tutaj możemy przejść dalej, to zaraz. Kocioł, tam nic nie ma. Zamknięte. Tutaj też nic nie ma. A tu? Tu też nie, tu puściutko. A tu? Tu też, no pusto wszędzie. Okej, światełko i nastała światłość. Dobra, to jest pusto, więc nie ma co tutaj tak e, szperać w tej kuchni. Tam jest zamknięte.
Keep looking. We mustn't give up.
No. Spoko, spoko. No, ja nawet nie wiem, czego szukam, ale dobra, tutaj coś mamy. Menu. A, tutaj coś znowu znaleźliśmy i... E, tutaj, okej. Więc... Tutaj chyba też nic takiego aż... Tam też coś będzie, ale...
Where could she be? We've got to talk to her. Everything will be all right. But being here now, I don't like it.
Okej.
Come on, let's look for her, quickly.
Aha, okej. Tutaj? O! Tutaj już jest coś...
Okej. Tutaj, tutaj coś jest. Co to jest?
Adele, that little girl has been standing motionless in front of the kitchen door for hours. Poor thing, I gave her some candy. She ate it without a word and remained motionless. I don't think she's very well. We used to see her now and again, but now she's always there. I'm going. The doctor's not here. He's coming this afternoon. Try and speak to him.
Okej. Aj! Coś tutaj.
Poor thing. Lost in her dreams. She was only a little girl. But nobody gave her a cuddle.
Okej.
They punished her instead.
Dobra.
They said she was sick and her dreams were troubling her. They weren't even hers anymore. I need her. But we will find her.
No.
We'll find her, won't we? When the water in the shower was cold, we ran away.
Okej.
But when it was hot, then she came to Renee under that cruel white light. I can still feel the shivers her body gave me.
No kurde, ile to można mówić?
Everything must return to how it was. If we recreate that magic, she'll come to us.
A, okej. Czy dobra, już tego nie mogę. Coś źle zrobiłem, nie wiem co. Zamknięte. Tutaj co jest? No nic specjalnego w ogóle.
We have to turn the water on in the showers and switch the boiler on. All the plumbing systems were in the kitchen area.
A, okej. Dobra, tu nie. Aha, tak. Razy dwa przekręcić. Trzy. No, pierw to. A, pierw to zamknąć. Okej. Potem te wajchy dwa razy. Okej. Yy, potem na trzy to jest to. Na trzy to jest to. Okej. Trzy. Yy, cztery to jest to. Okej. I pięć. To jest tutaj guzik na tym, okej. Dobra. No i co? No i gotowe.
We have to turn the water on in the showers and switch the boiler on. All the plumbing systems were in the kitchen area.
A co teraz mamy do kuchni iść? Bo to mamy ogarnięte. Nie tędy, tędy. Myślałem, że to będzie trudniejsze, moi drodzy. Ogólnie w ogarnięciu. Tutaj chyba to dobra. I co teraz? Okej, kucharki, kucharzyny.
Brudne to macie tutaj. Nie powiem, że nie. Okej. A tu? To jeszcze zamknięte. Ale tutaj też nic nie mogę. Tutaj też nie. Aha. A i co? A tu mogę jakieś... Czekajcie, zamknij to. No nie wiem, po co to tutaj... Okej. Wykręcić. To może to musimy wszystko zamknąć? Bo ja nie wiem. Okej. Dobra. Czekajcie, czekajcie. Ja nie wiem, co tu mam robić. Typie. Bo ja tutaj się zirytuję. Okej. Tutaj coś. Czekajcie. A tutaj może? A tu co? A, zamknięte, dobra. Nie, dalej nie ogarniam, co tutaj można zrobić. Okej. Wyjść stąd nie możemy. Yy. Oświeć. Tutaj. Kitchen Arena. Gdzie to może być te Kitchen Arena? I will the hot turn the water of the shower. We switch. Tutaj to jest zrobione. A tutaj coś też trzeba? Czy nie? Okej. Loading. Okej. A tutaj też?
Now everything is ready. We can go to the bathrooms. We can go along that narrow corridor in the kitchens. We'll meet her in the showers, yes.
To jest Ward Bat. Latury. Okej. Dobra. Aha. Czyli co? Czyli to już jest tutaj pełne, czy jakoś tak?
A tutaj coś jest pełne? Nie. A, aha, tutaj, dobra. Czekajcie. Sprawdzę czas. No jest spoko jeszcze. E, więc tutaj podejdziemy. Okej. No to jest jakiś typie. Okej. Ale creepy tutaj. A, to już wiem, gdzie my wyszliśmy.
Now everything is ready. We can go to the bathrooms. We can go along that narrow corridor in the kitchens. We'll meet her in the showers, yes.
A czy gdzie ja muszę iść? Bedrooms. Jest bedrooms. Bedrooms jest chyba gdzieś u góry, no. Nie, e, pff, kuźne robaki. Bedrooms. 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 Radiology, stairs. Surgical ward, radiologii, radiologii, semi i i clinics, laundry, find restaurants on Harry. Hmm. E, shower jest. A i ten. A nie, nie, nie. I całe szczęście. Tutaj też nie. Kurde no. Jest ciężko do rozkminienia. To nie. Tutaj na pewno też nie. Może tutaj dalej. Tutaj co jest? Radiologii. Okej. Tutaj coś jest, jakaś kartka. A to mało już czytaliśmy. No. Ale tutaj nic nie ma. Więc spierdzielamy. Zobaczyć, czy tutaj idzie przejść. Yy. A tutaj też zamknięte. To czekajcie, skoro tutaj jest wszystko pozamykane i tutaj nic nie można zrobić. I tutaj nic ciekawego nie ma. Więc musimy zejść na dół. I co tutaj zrobić? A tam coś chyba się otworzyło. Tutaj, no. Okej. Dobra, tutaj byli. Okej. Jakaś koperta, dobra. Tutaj jamy ustne, okej. Okay. Eee, czekajcie chwilę.
O. Dobra. Ej, wiecie co, ludzie, ja tutaj już zakończę odcineczek, bo obawiam się, że znowu potem zajdę gdzieś i potem znowu od początku. Więc ja tutaj zajdę. Sprawdzimy sobie to w następnym odcineczku, moi drodzy. Telokum tutaj. Więc widzimy się w następnym odcinku o godzinie osiemnastej. Ja dziękuję za uwagę i na razie, elo.